Drodzy rolnicy, przed nami święta Bożego Narodzenia, ale nie tylko święta Bożego Narodzenia, bo również 51, 52 łączony, bardzo gruby i bardzo ciekawy numer Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym przeczytacie historię pary, która poznała się w naszym kąciku Samotnych Serc. Piszemy też, dlaczego naukowcy z renomowanych uniwersytetów dopiero teraz poznali się na tym, że Zielony Ład zniszczy europejską gospodarkę. Mamy też dla Was prognozę Józefa Gorella. Zima będzie byle jaka, a rok urodzajny. Dlaczego argentyński lit jest ważniejszy od europejskiego rolnictwa? To oczywiście o porozumieniu z krajami Mercosur. Jak na innych kontynentach rządy wspierają swoje rolnictwo? Piszemy też o kolejnym proteście rolników przeciw podwyżce podatku rolnego. Utarło się, że przynoszą do urzędów gmin worki z żytem, żeby tym żytem w naturze zapłacić za podatek. Zbieramy też pieniądze dla Szymona Kluki, właściciela chlewni z gminy Grzgów, od którego sąsiedzi wysądzili dziesiątki tysięcy złotych odszkodowania. W jakiej formie jest rzepak w gospodarstwie Antoniego Strzeleckiego z Lubelszczyzny? Piszemy też, że u państwa Ilaszów z powiatu chełmskiego pszenice gotowe są na zimę. Jak rozwozi się gnojowice na Podlasiu i że dobry start prosiąt zaczyna się przy lochach. Dlaczego państwo rupińscy dostawcy do OSM Sierpc utrzymują więcej wolców zamiast jałówek? I że był las, a jest obora u smolińskich dostawców do spółdzielni mleczarskiej Mlekowita. I jak rolnicy z Wartmilku pomagają powodzianom i że dobry preparat mlekozastępczy to inwestycja, a nie koszt w gospodarstwie Molendów, dostawców do Polmleku. Mamy też dla Was konkurs nawozowy. I tu uwaga, trwa on tylko do końca roku. Możecie też kupić z bardzo atrakcyjnymi zniżkami narzędzia przydatne w Waszych gospodarstwach w sklepie zenox.pl. I tradycyjnie, jeżeli ktoś z Was nie ma naszej gazety, link poniżej, formularz, wysyłamy bezpłatny egzemplarz.